Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym ósmym odcinku z Gothica.
Mam już dość tej paplaniny.
Zaczynajmy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Witaj.
Mam list.
Jesteś posłańcem z zewnętrz...
Tak. Jakiś mag dał.
Pokaż to pismo.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Najpierw chcę dostać moją nagrodę.
Oto i ono.
To się już więcej nie powtórzy.
Ależ ten list zaadresowano do...
Co w tym takie...
Xardas już od dawna nie jest sługą Innosa. Opuścił nas wiele lat temu i zwrócił się w stronę czarnej
Musisz uważać na to.
Jeśli myślisz, że...
magii. Mieszka w wieży w samym środku terytorium orków.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Chyba całkowicie poświęcił się swoim badaniom. Zaczekaj tu na mnie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
I czemu mi skierowało kamerę na tego Miltena? Ale ale się zapytał tego
Kiedyś
Od razu wiedziałem,
Corristo.
takie sprawy załatwiało się inaczej.
że będą kłopoty.
Poskakał sobie po schodkach.
Corristo jest niezwykle uradowany. Powiedział, że możesz iść do Toreza i wybrać sobie nagrodę.
A, to fajnie.
Na nikim nie można polegać, od co?
Jeśli myślisz, że...
Gdzie znajdę tego Toreza?
W tej historii musi być
W
Obok.
jednak ziarno.
ciągu dnia znajdziesz go pewnie przed świątynią. Noc spędza w środku, jak my wszyscy, ale tylko magom wolno wchodzić do świątyni,
Zachowaj to dla siebie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
więc możesz z nim porozmawiać jedynie za dnia.
Opowiedz.
Kron masz.
To nie mój problem.
Mam ich gdzieś.
To nie mój problem.
Do zobaczenia.
To już się więcej nie powtórzy.
Witaj!
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Przysył.
Wyświadczyłeś nam wielką...
Może.
Yy, kurde. Po co mi esencja ducha?
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Mam już dość tej paplaniny.
Wezmę mi...
Wezmę ten pierścień siły.
Wezmę...
Tak jak się spodziewałem.
Wezmę pierścień siły.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
W sumie po co mi mana?
Zawsze to samo.
O, sześćdziesiąt siły.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. To nie by...
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jedyne co tutaj mam, to iść na bagna.
Ludzie zawsze gadają.
W historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ludzie zawsze gadają.
Od razu wiedziałem, że będą.
To się już więcej nie... Ludzie zawsze...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Kurde, tam się trochę sporo podróżuje.
Nie no, ja zawsze, ja zawsze od razu biję tego Bloodwina. Czego się nazywał? Bloodwin chyba. Tylko zawsze biję, żeby mieć ten miecz strachu. Jest dobry całkiem. Nie jest jakiś mega silny, ale dobry. Nie, nie Bloodwin, Bullet. Bloodwin to ten typek, który mi kradł czas z filmu. Pójdę do, na skróty do, te, do tego obozu na bagnie. Co się stało? Myślałem, że się zbugowało i spadłem. Dobra, już jestem koksem. Próbuję go pokonać, ale wątpię. Kurde, Fuksa miał ten cieniostwo. Dobra, teraz my, będzie ten. Kurde. Nie no, pokonam go, on jest słaby. Nie, go walę.
O, aż czterysta expa. Serafisy to mi już... Teraz serafisy to mi już gówno dają. Ale mięso to całkiem dużo daje. Dobra, uwaga. O nie. Kurde.
Gadajmy lepiej o czymś innym.
Co to był za odgłos? Dobra, to już będzie koniec tego odcinka, tylko stąd skoczę. Uwaga, będzie będzie skakał.
Udało się. To cześć.